Na moim kanale możecie znaleźć serię Realną Karierę, gdzie biorę jakiś klub i w realny sposób staram się go prowadzić. I to jest właśnie jedna z tych zmian, która wymaga w przyszłości poprawy w karierze w FIFA. Ten realizm w karierze jest na bardzo niskim poziomie i żeby on był w jakimkolwiek stopniu zachowany, no to musimy sami sobie nakładać ograniczenia, a tak być nie powinno. Jednakże kwestia realności to nie jest kwestia, którą chciałem poruszyć w tym filmie. Najbardziej irytującą dla mnie rzeczą jest to, że kariera w FIFA jest tak naprawdę monotematyczna, ponieważ mamy z góry przydzielone potencjały dla każdego zawodnika w grze i na przykład wiemy, że sterowany przez komputer Akanji rozwinie się do 84. Edson Alvarez z Ajaxu również osiągnie taki overall jak Serginho Dest z Barcelony. A w prawdziwym życiu nie mamy żadnej gwarancji, że wcześniej wymienieni zawodnicy osiągną zadowalający albo chociaż zbliżony do tych ocen ogólnych z potencjału poziom. No chyba że w Kanadzie przetrzymywane jest dziecko Baby Wangi Krzysztofa Jackowskiego, który jest zmuszany do wizji na temat każdego pojedynczego zawodnika, który występuje w grze. No wydaje mi się, że takiej sytuacji nie ma, także no te potencjały są wystawione na bazie w zasadzie widzi mi się twórców tej gry. Dlatego chciałbym, żeby w przyszłości kariera w FIFA była nieobliczalna oraz nieprzewidywalna i w jaki sposób można to osiągnąć. Taki dynamiczny potencjał byłby naprawdę fajny, bo załóżmy, że mamy Leo Messiego z zeszłego sezonu, swojego pierwszego sezonu w PSG, w 26 meczach w lidze francuskiej strzelił 6 bramek i zanotował 15 asyst. No jak na Leo Messiego można powiedzieć, że no jest to średni wynik. Nie był to jego fatalny sezon, nie był to jego zły sezon, no ale też niesamowicie dobry nie był. No ale ze względu na jego wiek dostał downgrade o dwa oceny ogólnej. Będąc w temacie Ligi Francuskiej prawego skrzydłowego, sytuacja inaczej by wyglądała, gdyby podobne statystyki, chociażby te ligowe, wykręcił no, ten zawodnik, Benjamin Bourgier. <laughs> No macie go tu na ekranie. No i gdyby takie same statystyki jak Leo Messi wykręcił ten 27-latek, no to oczekiwania względem niego są troszeczkę mniejsze i można byłoby uznać, no, że to był dla niego naprawdę dobry sezon. No i w połączeniu z załóżmy jego wiekiem i tak dalej, i z tym, że zagrał dobry sezon, można byłoby dać mu +1 do oceny ogólnej. A gdyby takie same statystyki wykręcił jeszcze 18-letni Salim Ben Segir, no to już w ogóle można byłoby uznać, że nikt się nie spodziewał po nim kompletnie żadnych dobrych występów, więc spokojnie ze względu na jego wiek, formę, czytaj ile zdobył bramek i asyst oraz początkowy overall, można na spokojnie uznać, że zasłużył na upgrade do tych 72 overalla. Także wiecie już, o co mi chodzi, że mamy jedne statystyki, no ale po każdym indywidualnie piłkarzu mamy inne wymagania. I to nie byłoby jakoś specjalnie trudne do ogarnięcia. Wystarczyłoby zrobić jedną wielką tabelę, która określałaby, czy dane statystyki są dobre, czy nie są dobre na podstawie oceny ogólnej. No i jeżeli tak bądź nie, no to czy zawodnik na podstawie overalla również, ale jak i przede wszystkim wieku dostałby upgrade, czy downgrade. No ale rozumiem, to jest zbyt dużo pierdzielenia się, w sensie ja to mam ogarnięte, bo mam takie swoje hobby, że <laughs> robię wymyślonych piłkarzy, no część z was może kojarzy, ale rozumiem, jest leniwe, nie chce mu się, dlatego przychodzę z alternatywnym wyjściem, które też byłoby naprawdę, naprawdę dobre, jeżeli mówimy o wyjątkowości każdego save'a. Chodzi dokładnie o widełki potencjału. No bo mamy takiego Kacpra Urbańskiego, który jest jednym z najmłodszych Polaków w grze. Jego początkowy overall to jest 53, a potencjał to jest 78. No i skąd te 78 się wzięło? W sensie być może Kacper Urbański jest takim talentem i ma taki profesjonalizm w sobie i jest tak zdeterminowany do tego, aby być najlepszym, że dlaczego ma się ograniczać wyłącznie na 78 overalla, albo z drugiej strony być może jest niezorganizowanym typem bez ambicji, no i za kilka lat wróci z podkulonym ogonem do średniaka Ligi Polskiej. No w wieku 16 lat bardzo ciężko określić, w jakim kierunku pójdzie zawodnik i takie sztywne trzymanie się potencjałów nie jest zbyt fajne według mnie, dlatego ja przychodzę z propozycją taką, aby każdy zawodnik na podstawie oczywiście wieku i takiego no średniego potencjału miał odpowiednie widełki potencjału. No i w przypadku Kacpra Urbańskiego załóżmy, że jego potencjał wahałby się od 65, czyli to co powiedziałem o tym, że wróci do Polski za kilka lat, do potencjału 90. A dlaczego by nie? No przecież Kacper Urbański spokojnie mógłby się rozwinąć do 90, gdybyśmy go kupili w pierwszym sezonie do swojej kariery i często z jego usług korzystali. No i przed rozpoczęciem każdego save'a gra losowałaby nam, jaki Kacper Urbański dostałby potencjał i byśmy kompletnie o tym nie wiedzieli, dopiero przez jakieś tam raporty scoutów czy przez obserwacje zawodnika, wiedzielibyśmy, czy warto w takiego Kacpra Urbańskiego inwestować, czy nie. Będąc cały czas w temacie Polaków, dla przykładu weźmy sobie trochę starszego, Matty Cash w FIFA ma potencjał 83. No i ze względu na to, że jest odpowiednio starszy, już bardziej ukształtowany, no to te widełki oczywiście są węższe. No i dla przykładu mamy 80, 84. No i w pierwszym save'ie załóżmy Matty Cash dobija 83, w drugim 80, a w czwartym 84. I to powoduje, to naprawdę bardzo dobrze widać po Polakach, jak graliście karierę naszą reprezentacją. W zasadzie cały czas ta reprezentacja wygląda tak samo. Gdybyśmy takie coś zastosowali, jak tutaj widzicie, no to każda reprezentacja w każdym save'ie byłaby inna. Każdy, mówię, save byłby inny. I taka monotematyczność to jest największa zgroza FIFA, no bo jest kilka mniejszych takich zmian, które wypadałoby poprawić, załóżmy, nie wiem, liczbę transferów w Ekstraklasie, to też mnie irytuje, jakaś historia transferowa zawodnika czy statystyk, no dużo jest takich kosmetycznych zmian, ale według mnie poprawa monotonności to powinien być priorytet i jestem naprawdę w szoku, dlaczego panowie z Kanady nie zwracają na to uwagi, może dostają zbyt mało sygnałów. Ja taki mały sygnał staram się wysłać. Także no każda kariera byłaby inna, gdyby takie coś zastosowano. Oczywiście ja wolałbym tą pierwszą opcję, którą wam powiedziałem, że zawodnik rozwija się na podstawie statystyk, jakie wykręci. No ale no, tak jak mówię, rozumiem, że to mogłoby być skomplikowane, w co nie wydaje mi się. No ale mamy taką alternatywę, czyli taki losowy potencjał. Także napiszcie, co sądzicie o tym pomyśle, aby potencjał w każdym dosłownie save'ie był inny. I wtedy mielibyśmy pewność, że mamy wyjątkową karierę i usunęłoby trochę tą patologię, bo dla mnie to jest patologia, że dużo osób nawet nie stara się odszukać jakichś fajnych piłkarzy, jakichś innych niż ci najpopularniejsi, po prostu wchodzą na FIFA, biorą ludzi z najwyższym możliwym potencjałem, w zależności od tego, załóżmy, ile mają pieniędzy, no i po prostu takich ludzi kupują. Dla mnie w karierze powinno być tak, że to my szukamy piłkarzy w grze, a nie w jakichś zewnętrznych stronach i na podstawie opinii scoutów, a im mamy lepszych scoutów, no to ich opinie są bardziej miarodajne i tak dalej, wiele czynników, no to my określamy, czy transfer takiego zawodnika będzie flopem transferowym, czy jednak wyjdziemy na zdecydowany, zdecydowany plus, no bo o właśnie, kolejna rzecz, która mi się nie podoba, ale to już na koniec, że tak w zasadzie nie możemy pomylić się z transferem, no bo jak kupujemy zawodnika, no to na przykład no tego w Rankrze, jak wcześniej wspomniałem, no to mamy pewność, że rozwinie się do 84 czy tam tych 5 i możemy wydać za niego 30 milionów i jak się rozwinie do tego overalla, to i tak on się nam zwróci. A jakby on zrobił nam takiego małego zonka, że jednak zamiast do 84 to rozwinie się do 77, sprzedamy go, jak będzie mieć 20, załóżmy 2 lata czy 3, no i wyjdziemy na minus z tym transferem naszym. Dlatego apeluję, ja wiem, że to się nie pojawi w FIFA 23, ja wiem, że to się nie pojawi za 2 lata, za 3 lata też może, ale może za 4. Może coś się w tej naszej karierze ruszy, co sprawi, że będzie ona zdecydowanie ciekawsza. A póki co to my, gracze, musimy sobie sami ją urozmaicać. Także jeżeli się zgadzasz, zostaw łapę w górę, suba, no i widzimy się już w następnych filmach na tym kanale z kariery. Do zobaczenia, cześć i pa!